Oddaję głos pani Magdalenie Sadowskiej, przedstawicielce grupy Portfel, która przybliży Państwu ideę Kuźni Boksu. Proszę bardzo.
Prosimy o włączenie nam.
Raz, raz, o, dobrze. W imieniu grupy Portfel witam serdecznie na konferencji zorganizowanej w związku z inicjatywą Kuźnia Boksu i z wydarzeniem Kuźnia Boksu, starcie pierwszy pojedynek bratanków, który odbędzie się w Rzeszowie 1 czerwca. Kuźnia Boksu to inicjatywa, której pomysłodawcami są właściciele grupy Portfel, Andrzej Gmitruk, Dariusz Wojtkowski i przede wszystkim Tomasz Adamek. Ideą Kuźni Boksu jest wyławianie młodych talentów i kierowanie ich karierą tak, aby zdobywali jak najwyższe wyniki, jak najlepsze osiągnięcia w karierze zarówno zawodowej, jak i amatorskiej. A celem nadrzędnym całej inicjatywy Kuźni Boksu jest zmniejszanie przestępczości wśród młodzieży poprzez angażowanie ich i zachęcanie do zdrowej rywalizacji między linami ringu. W tym momencie chcielibyśmy Państwu zaprezentować taki krótki film, który tak po skrócie, w skrócie telegraficznym obrazuje ideę. Bardzo proszę.
Przedstawicielowi grupy Portfel, producentowi gali. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Ja tak troszeczkę krótko powiem od tej drugiej strony, bo za chwilę o samych zawodnikach, o samym sporcie i całej otoczce tego, co najpiękniejsze w boksie opowiedzą eksperci, ale ja powiem troszeczkę, na czym pomysł produkcyjny samej gali polega. Kuźnia Boksu jako pierwsza część całego wieczoru ma pokazać predyspozycję młodych amatorów, młodych zawodników, którzy są otoczeni opieką spółki Portfel.pl, a przede wszystkim opieką trenerską Andrzeja Gmitruka. I Andrzej zgodził się na to, że my będziemy mogli skomentować i usłyszeć komentarze ich występu, nazwijmy to występu, ich walk, poprzez zaproszenie i stworzenie loży ekspertów, do której zaprosiliśmy wybitne osobowości boksu, które przed jeszcze oficjalnym werdyktem sędziowskim skomentują nie tylko pod względem sportowym walkę, ale ja oczekuję, że usłyszymy kilka słów co do predyspozycji danego zawodnika. Czy tak naprawdę już widzimy duży talent w nich, co należałoby jakby z tej drugiej strony jeszcze poprawić, żeby przekroczyć ten próg amatorski i wejść tak już na taką bardzo profesjonalną scenę zawodowstwa. I to jest to, czym chcemy tą Kuźnią Boksu zaskoczyć i gdzie chcemy tą nową formułę wprowadzić.
Zanim poznamy werdykt oficjalny sędziowski, poznamy również uwagi co do predyspozycji zawodników. A druga część naszej gali będzie składać się już z oficjalnego meczu Polska-Ukraina, zawodowych walk, 6 walk, które stoczymy już w sposób bardzo sportowy, 3 razy 6 rund po 3 minuty, gdzie już oddamy głos tylko i wyłącznie scenie sportowej. Na koniec i w trakcie całego widowiska będziemy mieli możliwość jeszcze zwiększyć jakby atrakcyjność całej gali poprzez występy Blue Cafe i Kasy. Mam nadzieję, że będziemy się wszyscy znakomicie bawić i że sport po tej gali będzie miał jeszcze nowy poziom i będzie nowym jakby obliczem. Nie przedłużając dalej, chciałem oddać głos już Andrzejowi Gmitrukowi, trenerowi grupy Portfel.pl, żeby opowiedział nam troszeczkę o tym, jak przygotował zawodników.
Witam serdecznie wszystkich zebranych. Tematów jest dużo, ja skrótowo tylko przedstawię pewne jakby główne założenia tego, co się wydarzy w Rzeszowie 1 czerwca. Pierwsza, Kuźnia Boksu. Kuźnia Boksu kojarzy nam się zawsze z ciężką pracą, z wychowaniem produktu, który jest doskonały, który nawiązuje do tradycji. A więc myślę, że właśnie Kuźnia Boksu jest odzwierciedleniem tego, co się dzieje wokół całej tej imprezy. A więc jest to, tak jak powiedziałem w wywiadzie, nowa generacja. Nowa generacja zawodników, którzy chcą zaistnieć, którzy chcą nawiązać do wielkich tradycji boksu nie tylko amatorskiego, ale również i zawodowego. Więc myślę, że to jest przedsięwzięcie, które pozwala przede wszystkim realizować marzenia. To jest coś nowego, to jest idea, która nie jest skierowana głównie na pozyskiwanie już gotowych produktów, ale na tworzenie tego produktu, który ma być wizytówką polskiego sportu. Nieprzypadkowa sytuacja jest, że jest mecz Polska-Ukraina w kontekście przede wszystkim Euro 2012 i dwóch wspaniałych organizatorów tej imprezy, a więc narodu ukraińskiego i polskiego. To ma też wymowny wymiar. Więc chciałbym przede wszystkim podziękować firmie Portfel i też telewizji Polsat, dzięki której tą imprezę, tych zawodników przede wszystkim, bo oni są głównymi autorami tego wydarzenia, będą oglądać, będzie możliwość oglądać parę milionów ludzi. To ja w zasadzie bym powiedział tyle, jeśli chodzi o przygotowania, były bardzo sumienne, długie, myślę cały sztab, nie tylko ja pracuję, ale i trener Jarosław Soroko, pracują ludzie, którzy na co dzień jakby merytorycznie wspomagają całą imprezę.
Jeśli będą pytania w drugiej części końcowej, to oczywiście odpowiemy na nie bardzo, bardzo indywidualnie. Ja tylko powiem tyle, że jest to dla mnie osobiście po 30 latach pracy olbrzymie wyzwanie, dlatego że jest to możliwość kontynuacji przede wszystkim kariery siedzącego obok tutaj Darka Michalczewskiego, Andrzeja Gołoty, Tomasza Adamka i wielu, wielu innych. A więc to jest droga, która pozwoli nam na długo nie zapomnieć o dobrym boksie.
Dziękujemy bardzo. Proszę Państwa, zanim oddamy głos naszemu ekspertowi, panu Dariuszowi Michalczewskiemu, chciałam jeszcze, i oczywiście bokserom, chciałam jeszcze poprosić o głos pana Dariusza Wojtkowskiego, który jest promotorem całej grupy.
W grupie mamy młodych chłopców, mamy Maćka Sulęckiego, Norberta Dąbrowskiego, młodego Rzadkosza Mateusza, głodnego na sukcesy Wilczka Michała, także Wilczewskiego Piotra, charyzmatycznego, który już ma bardzo dużo sukcesów. Mamy też wspaniałego trenera Andrzeja Gmitruka, który twardo swoją ojcowską ręką prowadzi zawodników. Mamy też ambasadora własnego na obczyźnie, Tomasza Adamka, który wspaniale nas promuje firmę i polski boks zawodowy. Chciałem jeszcze powiedzieć, że właśnie z takim kapitałem w portfelu możemy osiągnąć bardzo wiele. I czekamy też na wielu młodych jeszcze wspaniałych chłopaków, którzy mogą być w naszej grupie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Teraz poproszę o głos pana Dariusza Michalczewskiego, który, jak już wspomniałam, jest ekspertem w loży ekspertów. Prosimy bardzo.
Dzień dobry Państwu. Ja chciałem tylko pogratulować właśnie firmie Portfel, że ma takich wspaniałych fachowców jak Andrzej, a Andrzejowi, że mnie wziął pogratulować, bo dobry, dobry ruch zrobił, wykonał. Dobrego fachowca, Andrzej, wziąłeś. Ja myślę, że nie będę się wcinał tutaj Andrzejowi, jeżeli chodzi o trening i tak dalej, bo to ja zawsze trenowałem na gwizdek i robiłem to, co trener mówił, ale o tej całej maszynie tego boksu zawodowego wiem wszystko, proszę Państwa, bo sam to przeżyłem, byłem sam dla siebie cały czas menadżerem i sam robiłem te wszystkie ruchy, które właśnie tak długo pozwoliły mi być mistrzem świata. I będę miał naprawdę dla tych chłopców, którzy muszę powiedzieć, że ci chłopacy, co siedzą tu z nami, których tu widziałem na zdjęciach, to naprawdę oni nie są gorsi niż ja byłem właśnie w tym czasie. A wręcz przeciwnie, to chłopacy mają po 16 walk w wieku bardzo młodym, kiedy ja jeszcze byłem amatorem, oni już są zawodowcami i Trzeba im tylko pokazać tą machinerię, chłopaki, proszę Państwa. Trzeba, jak to funkcjonuje, dlaczego, nie mówię o treningu, bo trening musi być stuprocentowy i trzeba być stuprocentowe zaangażowanie, to jest przede wszystkim. Trzeba być też trochę cwaniakiem. I jak to zrobić, ja doskonale to wiem, bo ja sam to stworzyłem, sam to zrobiłem, sam zrobiłem siebie tego tygrysa, sam to później koordynowałem, sam stworzyłem sobie drużynę, mimo że boks jest sportem indywidualnym, każdy potrzebuje z tych chłopców drużyny swoją. Drużyna to jest żona czy narzeczona, dzieci, menadżer, promotor, trener, lekarz i tak dalej. I ci wszyscy muszą dmuchać jedną trąbkę. Ten niewidoczny wiatr jest najważniejszy. Jest najważniejszy w tych momentach w szatni, gdzie się to wszystko, gdzie się tą całą siłę, całą energię i to wszystko, co się wytrenowało, zostawia. 90% zostawia w szatni 70% swojej siły. A tylko mała, mała, mała grupka potrafi wnieść do ringu więcej. Przeważnie wszyscy się spalają i w boksie jest bardzo często tak, że naprawdę psychika jest, tak jak w każdej dziedzinie życia, psychika jest wszystkim. A jak do tego dojść? Jak to zrobić tą kondycję treningu? Dobrze Andrzej wie, a ja wiem też, jak zrobić te inne rzeczy, żeby to wszystko funkcjonowało. I będę tutaj pomocny cały czas dla chłopców, czy dla trenerów, dla organizatorów, dla firmy Portfel, także możecie na mnie liczyć. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Proszę Państwa, siedzą przed Państwem młode bokserskie talenty i może też warto, żeby oni zabrali głos. Tutaj poproszę o jakby ustosunkowanie się do całej tej idei pana Piotra Wilczewskiego, który jest zawodnikiem z grupy Portfel Boxing Team, wagi super średniej. Panie Piotrze.
Witam przede wszystkim wszystkich. Zacznę może od tego, że cieszę się, że bo już nie jestem młodym zawodnikiem, już jestem ponad po 30, także to już jest taki wiek sportowy, też bliżej wieku emerytalnego, chociaż wcale się tak nie czuję. Super, że dano mi szansę pokazania się, że tak powiem, w debiucie takiej imprezy Kuźnia Boksu. Jeżeli chodzi o mnie, to postaram się, jestem zmuszony wręcz pokazać tutaj się z bardzo dobrej strony, bo to mówię, jest debiut takiej imprezy, pierwszy raz taka impreza będzie organizowana w Polsce, także ja, jak i moi koledzy obiecujemy, że damy z siebie 100, jak nie 120%. Dziękuję ślicznie i zapraszam 1 czerwca.
Dziękujemy bardzo. Proszę Państwa, mam jeszcze dwóch bokserów, pana Mateusza Rzadkosza i pana Dariusza Sęka. Może panie Dariuszu, proszę o kilka słów.
Bardzo się cieszę, że mogę wystąpić właśnie na gali Kuźni Boksu. Cieszę się też z tego powodu, że będzie ona organizowana w Rzeszowie, blisko mojej rodzinnej miejscowości Tarnów. Na pewno przyjedzie do Rzeszowa na halę Podpromie bardzo dużo moich kibiców. Będę mógł się przed nimi pokazać, będę mógł pokazać to, co umiem robić najlepiej, czyli walczyć. Bardzo długo trwały te przygotowania, tak samo do tego występu, bo wiem, że Tysiące ludzi będzie na mnie patrzeć i dam na pewno z siebie 100%. Mój przeciwnik będzie wymagający, dlatego będziemy mogli pokazać boks pełen emocji, boks, który się właśnie ludziom najbardziej podoba i po to trenuję, po to zasuwam całymi dniami właśnie, żeby móc się pokazywać na takich galach i właśnie dziękuję firmie Portfel, że dała mi taką możliwość, że mogę się pokazać na takiej wielkiej imprezie, bo na pewno ta impreza będzie super udana, widzę, ile pracy wszyscy włożyli w organizację tej gali i myślę, że będzie to super przedsięwzięcie przed Mistrzostwami Europy, bo jednak te walki będziemy toczyć przeciwko Ukraińcom i mam nadzieję, że wszyscy moi koledzy wygrają te pojedynki, bo wiem, jak są przygotowani, wiem, jak ciężko trenowali i myślę, że nie dadzą szansy swoim przeciwnikom. Każdy jest młody, każdy jest głodny sukcesu, dlatego nasze ręce na pewno pójdą do góry w geście zwycięstwa. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Teraz poproszę jeszcze pana Mateusza Rzadkosza, również z grupy Portfel Boxing Team, o komentarz.
Na początku chciałbym wszystkich przywitać. Myślę, że najważniejsze jest tutaj to, aby podziękować wspaniałej firmie Portfel, która umożliwiła mi występ na tej wielkiej gali w Rzeszowie. Wielka gala, pokaże mnie telewizja Polsat, za co też wielkie ukłony. Jestem świetnie przygotowany, przepracowaliśmy 6, można powiedzieć 7 tygodni. Dziękuję chłopakom za pomoc, dziękuję trenerowi Gmitrukowi, dziękuję trenerowi Jarkowi Soroko. Zapraszam wszystkich do Rzeszowa na 1 czerwca. Na pewno będzie się wiele działo, wszyscy są świetnie przygotowani. Będzie super, zapraszam, dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Ja poproszę jeszcze panią Magdalenę Sadowską o kilka słów podsumowania i przejdziemy do pytań, jeśli oczywiście Państwo mają takie pytania.
Dziękuję Państwu za uwagę, dziękuję tutaj osobom, które się wypowiadały, chłopcom, że tak bardzo miło powiedzieli o naszej firmie i za ich podziękowania. Nie oczekiwaliśmy takich podziękowań, bardzo mi miło i dziękuję serdecznie.
Dziękuję. Proszę Państwa, czy ktoś z Państwa ma pytania? Oczywiście będzie również szansa do pytań kuluarowych, bo jesteśmy tutaj, mam nadzieję, też do Państwa dyspozycji. Czy są jakieś pytania?
Ja chciałem tylko Państwu powiedzieć, że myślę, że ci chłopcy mają naprawdę większą szansę niż miałem ja. Ja musiałem uciekać z Polski jeszcze wtedy. Dzisiaj te warunki są stworzone tutaj w naszym państwie, co jest naprawdę o wiele lepsze psychicznie dla tych młodych chłopaków. Ja musiałem za tym chlebem, za tym sukcesem uciekać, wyjeżdżać z Polski.
A tu możecie się stać, chłopcy, czempionami u siebie w domu, także no to nic lepszego. Ja pamiętam, jaka była różnica między mną a Henry Maskę, który też w sumie był ze wschodu, ale jednak z bliższego wschodu. <laughs> A jednak mi było dużo, dużo gorzej i każdemu z was było dużo gorzej gdzieś tam zdobywać tę popularność za granicą, jak tutaj można zrobić to u nas. I myślę, że taka szansa jest, tak jak już powiedziałem, wy nie jesteście, nie widziałem tu któregoś chłopaka, żeby był gorszy talentem niż ja, bo to wszystko można zrobić ciężką pracą i tak jak mówię, stworzeniem sobie drużyny. Dziękuję bardzo.
No właśnie chciałem, Darku, powiedzieć i bardzo Ci podziękować za obecność i wsparcie, które nam tu dałeś. I chciałem powiedzieć, że właśnie o tym, o Darku Sęku, który właśnie idzie w Twoje ślady, bo jest właśnie w Twojej wadze, wcześniej, w której występowałeś. No i miejmy nadzieję, że osiągnie taki sukces jak Ty. Dziękuję.